Pokażę Wam dzisiaj Tiguana. Przegląd, te pierwsze mycie jest oczywiście bezpłatny. Cześć, pokażę Wam dzisiaj Tiguana, w którym zabezpieczyliśmy cały przód samochodu folią ochronną P P F, a na resztę auta nałożyliśmy pięcioletnią powłokę ceramiczną. Zabezpieczyliśmy też wszystkie szyby powłoką hydrofobową, czyli tak zwaną niewidzialną wycieraczką. Zostały zabezpieczone też felgi oraz wnęki klamek i progi wewnętrzne. Zabezpieczenie całego przodu samochodu obejmuje przednią część dachu, tutaj dwa słupki A po jednej, po drugiej stronie, lusterka, oba błotniki, całą maskę, przednie lampy, znaczek, cały zderzak. Zabezpieczyliśmy też wszystkie te czarne elementy, które niestety były podzielone na bardzo wiele elementów, więc wszystkie tutaj te czarne elementy razem z tymi listewkami są zabezpieczone. Wewnętrzne elementy też są zabezpieczone. Zabezpieczony też jest cały zderzak pod ramką tablicy rejestracyjnej. Oczywiście też te wszystkie czarne elementy są zabezpieczone. Tutaj od spodu też, też jest przyklejona folia. No i tutaj po tej stronie tak samo jak, jak po drugiej, te wszystkie elementy tutaj razem z tymi listewkami są zabezpieczone. Tutaj e, z tym tak zwanym zębem. Zostały też zabezpieczone wnęki klamek oraz słupki black piano. Tutaj akurat ten napis jest wypukły, więc razem przy zamawianiu folii na przód samochodu zamówiliśmy też oczywiście te słupki black piano z wyciętym tutaj miejscem na ten napis, żeby to ładnie się prezentowało i żeby zabezpieczyć cały ten słupek folią. Tutaj widzicie ten napis i wokół niego wycięta folia laserowo. No i cały słupek zabezpieczony folią. Wnęka klamki tak samo. Tu zabezpieczone są też progi wewnętrzne folią ochronną, żeby ich nie rysować przy wsiadaniu i przy wysiadaniu z auta. Tu możecie zobaczyć resztę wnęk klamek zabezpieczonych folią oraz słupki black piano z drugiej strony. I tak samo lusterko, ten słupek A oraz przednią część dachu, błotnik, maskę i całą resztę przodu. No i bym zapomniał, bo zabezpieczony też został ekran matową folią P P F, która się tak łatwo nie palcuje, nie zostawia śladów po palcach. No i też chroni ten ekran przed porysowaniem. Auto jest używane, ma dwa lata i dwadzieścia tysięcy przebiegu. I tutaj już miejscowo na dole widać miejsca po odbiciach od kamieni. No niestety, zawsze zalecamy zabezpieczyć ten przód auta, resztę narażonych elementów. Póki auto jest nowe, póki nie ma żadnych uszkodzeń, rysek, odprysków, żeby chronić je przed kolejnymi. Tutaj akurat klienci zdecydowali się na zabezpieczenie folią już po kupnie auta używanego, które było w bardzo dobrym stanie i nadawało się do zabezpieczenia folią. Teraz też możecie zobaczyć w pełnym słońcu, jak błyszczy się ten lakier, czy nie ma żadnych rysek, hologramów, czy wszędzie powłoka ceramiczna jest dobrze dotarta. No jak widać, lakier wszędzie się bardzo ładnie błyszczy. Nie ma żadnych hologramów czy śladów niedotartej ceramiki. A, i tutaj też często pytacie, czy jest różnica między folią a powłoką ceramiczną, więc tutaj możecie porównać sobie ten błotnik do, do drzwi. Czy widzicie jakąś różnicę w odcieniu, w połysku tego lakieru, tak? Bo czasem zdarza się, że klienci się pytają i obawiają się, że to będzie jakaś widoczna różnica. Moim zdaniem ta różnica jest niezauważalna, więc nie ma tutaj się czego bać. Auto też jest po przeglądzie, czyli tak zwanym pierwszym myciu samochodu, gdzie sprawdzamy, jak działa powłoka ceramiczna, czy wszystko jest z nią w porządku. I tutaj też na przebitkach będziecie mogli zobaczyć sobie efekt hydrofobowy powłoki ceramicznej oraz na folii ochronnej.
Na takim przeglądzie, pierwszym myciu sprawdzamy też folię ochronną, czy wszystkie krawędzie dolegają do lakieru, czy się nic nie podnosi i oczywiście to korygujemy. I warto wspomnieć, że u nas taki przegląd, te pierwsze mycie jest oczywiście bezpłatne.